Czyli co, to wina Katarzyny, tak? No ja mam lepszą, no. Takie fan. No ja bym to zagrał. No co on tą Mirindą mi zrobi? Co ty mi tą Mirindą zrobisz? A plusa bym tu strzelił. No powiem, że ze mną się nie gra AR. <laughs> I can't. O, doktor Dupiarz? Doktor Dupiarz. W sumie też mi lepiej szło, coś w tym jest. Czyli znowu wina Katarzyny, razy dwa. Agara dostałem na co? Na owacka. Co tam jest? Gdzie są rudzielce? To są... Może i o. Trochę lipa, że te engineery niby są, ale... To chyba przebolejemy. Dobra, na powoli. Ty gdzie na wakajki lecisz? Do Tajlandii, na Ladyboye jadę. Ladyboye, Ping Pong Show, co tam robią? Nie wiem, czy ja mogę tego kotlarza zrobić od razu. Mogę tego kotlarza zrobić od razu, czy nie? Vamos do boju? To chyba teraz... Stanowski ma jakieś coś tam Vamos Polsko, coś takiego, nie? Czy nie? Coś ostatnio oglądałem to jakieś te prezydenckie zero jego. Dzięki kurwica za 23 miesiące Prima. Witam serdecznie, hejka. Dobra, dopalamy. O kurwa, prawie bym się spalił. Ze wstydu, och. <laughs> Ojejku.
Era papuga zrobiona. Tu bym dedeka jebnął, to jeszcze tych rudzielców bym ogarnął. I nas swędzi. Papuga w 1.5 git. Ale zazdro, ale nie ladyboyów jak coś. <clears throat> Dlaczego jak nie ladyboyów, aha? Czego tu zazdrościć? O kurwa, zjebałem. O god damn it. Zjebałem. Kurna, zgridowałem na 1000 expa. Znaczy, no mogłem to po prostu policzyć. Nice. Zjebałem, myślę, tak o, machnę. I nie machnąłem. Duelsy zabrałem papugi przez to kolejne. Albo treżura. Wujka Olka niby jest, blisko są te cycki. Tu jest sporo kasy, tu jest sporo z kasy surowca, więc w sumie budynki jako tako powinny pójść, tylko że żadnego robaka nie widzimy, nie? Take me to taxi. Taxi. Nie, pójdziemy chyba do góry. No nie ukrywam, że chciałbym dostać kamień. No kamień miałbym właśnie na górze. No i traila jak najszybciej, nie? Bo traila nie widzimy. Taza na kontynent lecieć na wyspy. No trochę tak, trochę tak. W sensie, no i trochę na wyspie będę i będzie po trochu. W sensie, no będę miał... Jak to się mówi? Przemieszczać się będę cały czas. No, Rumcaj, dzięki bardzo. 3 latka Prima. Witam serdecznie, hejka. O kurwa, co to za rozwój? Ale padaka rozwój. Eksy. Nie, padaka rozwój, straszne. Witam się, Amaruś, dziękuję też za 18 miesięcy subskrypcji. Witam serdecznie, hejka. Jakaś puszka na pitach. Kurde, no średnio. Dzień dobry, dzieci śpią, można poglądać, kogo gramy. Doktora Dupiarza Tazara zwał jak zwał. Człowiek o wielu twarzach, o wielu talentach.
Już w jak cowboy nie chodził? Spokojnie. Czekaj, jak to było? Trail nie działa z pathfindingiem, czyli tak naprawdę, że już traila nie ma co podnosić, nie? No po prostu mam trochę rozjebany skill tree. Dobrze mówię? Dobrze pamiętam? Dobrze pamiętam, nie? Że jedno z drugim nie współgra. Nie, no tutaj jeszcze jest sporo. Tutaj, no cycków sporo. Cholera wie, jak ta gra będzie wyglądać. Ale randoma gramy. No hard to tell, nie? Dobra, jeszcze ten Weldrobala tutaj tam daleko. Trzyma stary oceanie? I dobrze. Czemu oceanie? Dobra, ładnie. Kurde, no tutaj tyle mam tych robali, a ja nie mam powietrza, żeby tu zostać w sumie. Co to jest za rozwój? Kurwa, jeszcze magii nie dostałem oprócz ognia tak naprawdę. Co to jest?
No dziwny, dziwny fest. <clears throat> No to ile bym miał? Tutaj bym miał dwa robale, trzy robale z tej strony, ale ja mam chyba wszystkie kotle zrobione. I taka prawda, że musiałbym się na tych kotlach skupić. No ja w sumie nie mam jakiegoś ataku defa też, żeby rzeczy robić. O kurwa, przecież to jest Maxi. A Maxa ni chuja nie zrobię z tym rozwojem, nie? Czy zrobię? O chuj. Oj, ten moral. Nie mam żadnej magii, przez to muszę się pieścić z maną, bo nie spalę teraz town portalu. Muszę mieć na town portal. Żaden berserk, muszę mieć na town portal 16 many przynajmniej. That's the problem.
Kurwa, ciężary. Jedną papugę przeżyję, nie? Dobra. Co to jest za rozwój? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Super magia. O ja pierdolę i tego ile... Kurwa jeszcze abstak wampira. Dobra, dead. Nie no, jakieś jaja to są. Ja, w pizdu z tą grą jebaną. Wszystko tylko dlatego, że magii nie mam. Trzy kotle straciłem. Wszystko dlatego, że tylko magii nie mam. Co jeszcze? Widzi. Pierdolę, nie będę grał z takim rozwojem. Pierdolę, nie będę grał z takim rozwojem. Bez magii. Piąty spot. Balistyka.